Cześć, Rafał.
Cześć.
Cześć. Jestem Julka. Bardzo mi miło Ciebie poznać.
Nawzajem.
Dziękuję. Pokażę Ci dzisiaj teatr, w którym pracuję.
No, będzie fajnie.
Mam nadzieję, że będzie fajnie.
Myślę, że będzie fajnie.
Zobaczymy. Znaczy wiem, że masz też takie marzenie, żeby być sportowcem, ale może uda mi się zaszczepić dzisiaj w Tobie marzenie, żeby być aktorem albo pracować w teatrze. Może mi się uda.
No.
Pokażę Ci najpierw, którędy wchodzi widownia, bo Ty wchodziłeś takim tajnym wejściem dla aktorów.
Dobra.
Pod tym wejściem czasami czekają na nas widzowie, jeżeli chcą dostać od nas jakiś autograf albo zrobić sobie zdjęcie. Tu jest szatnia, dzisiaj jest pusto, więc jest tutaj zupełnie pusto. A tędy właśnie wchodzi widownia. Ale dzisiaj jest zamknięte. No i w sumie nic takiego ciekawego nie ma. Możemy teraz pójść na dół. Pokażę Ci takie drzwi, które się zamyka, jak przychodzi widownia. Teraz one będą otwarte, ale zazwyczaj my się za nimi chowamy. I potem już wejdziemy w taką przestrzeń, która jest tylko dla aktorów. Bo na razie cały czas jesteśmy w takiej części wspólnej. Jak tu zaczynałam pracować, to się cały czas gubiłam.
Okej.
Tutaj cały czas jeszcze jesteśmy w tej części wspólnej i tutaj odbywają się próby. Kiedy mamy próby, a kiedy nie mamy prób i kiedy jest spektakl, to właśnie tutaj stoją panie w bufecie i sprzedają różne rzeczy widzom, którzy wychodzą na przerwę. O, a tutaj właśnie jest fortepian, przy którym mieliśmy próby i rozgrzewki i przy którym ćwiczyliśmy piosenki do musicalu Zorro. I teraz wychodzimy z części ogólnie dostępnej i wtedy, kiedy są spektakle, te drzwi się zamykają.
Żeby widzowie nie wchodzili?
Tak, żeby widzowie nie wchodzili, bo my tutaj biegamy tędy, bo u góry jest scena nad nami. I my tędy czasami przechodzimy, żeby przejść z drugiej strony i wyjść z zupełnie innej strony sceny niż ta, z której wyszliśmy. Zaraz Ci to pokażę.
Okej.
Będziemy się gonić, ale to za chwilę. To teraz chodźmy dalej do garderoby. Może przymierzymy sobie jakieś stroje, bo nie ma pań garderobianych.
<laughs>
O, a tutaj czasami podczas przerw, kiedy widownia jest w tym barze, bufecie, który widzieliśmy przed chwilą, my siedzimy tutaj i oglądamy telewizję i pijemy kawę i różne inne rzeczy.
To fajnie.
Chodź.
Tutaj są kolejne drzwi, które są zamykane podczas spektaklu. O! I tutaj właśnie wchodzi publiczność i od czasu do czasu, kiedy mamy gości, to czasami sobie otwieramy te drzwi i z nimi rozmawiamy. A tak w ogóle to właśnie tutaj się chowamy, tuż przed wyjściem na scenę, bo tutaj już za rogiem jest wyjście. A tu teraz nie ma, bo teraz mamy przerwę. Zazwyczaj wisi rozpiska, kto kiedy gra, bo mamy różne zastępstwa i dublury, a tutaj mamy przyklejone, rozpisane sceny aktu pierwszego i aktu drugiego musicalu Zorro. Bo niestety czasami aktorzy nie pamiętają, co jest po czym i muszą sobie wspomagać się i mają takie ściągi.
Okej.
Czasami w szkole. Ale tutaj już jest praca, więc tutaj można. Dobra, chodźmy do garderoby. Mam tutaj dużo kluczy. Nie wiem, który klucz jest do której garderoby. Jak myślisz, który będzie do tej? To jest część męska. Chociaż ja tutaj mam swoją garderobę. Tej męskiej części. I nie wiem, tutaj jest napisane M1. Może to to. Sprawdźmy. Tak, udało się. Rozgryzłam system. Zapraszam Cię. Tu jest moja garderoba, która zazwyczaj podczas sezonu wygląda dużo mniej porządnie. O, a tutaj jest moja sukienka do Zorro. Kurczę, nie będzie nam trudno, będzie nam trudno wziąć stąd jakieś kostiumy, bo one są wszystkie za wysoko. A tutaj są takie głowy, na które nakładamy peruki albo różne czapki, żeby się nie odkształciły.
Aha.
Każdy ma taką śmieszną głowę. O, proszę bardzo, nawet mają uszy, żeby nie czuły się pokrzywdzone. O, i tutaj sobie włączamy światło i się malujemy. I w sumie tyle. Nic ciekawego w tej garderobie nie ma. Tamta była pierwsza garderoba. To być druga. To to będzie chyba ten kluczyk. Otworzysz?
No.
Nie wiem, którym. Spróbuj.
To?
No? Nie, to chyba nie.
Jest za dużo.
Jest, działa! I jesteśmy w męskiej garderobie. Udało się. Nikogo tu nie ma. Możemy sobie pobuszować. Chociaż tutaj też jest zaskakująco czysto i wszystko jest ułożone. O, zobacz. To jest mój kolega. Kiedyś zrobiliśmy mu taki psikus, że wyszedł na scenę, a w scenografii wisiało to zdjęcie jego z wąsami. To jest Janek Jankowski. Nie śmiał się jakoś specjalnie, bo my robimy sobie czasami takie psikusy, wiesz? Mamy taką nudną pracę.
A tu jest wyjście? Zamknięte. Tutaj można wyjść na korytarz. Wszędzie w ogóle, w całym teatrze, wszędzie są jakieś wyjścia. Można gdzieś wyjść, ale nie do końca zawsze wiadomo gdzie. I tu są kostiumy, w których możemy coś znaleźć dla ciebie. Sombrero. Chociaż chciałam maskę Zorro, ale nie wiem, czy ją znajdziemy teraz. Co wolisz, sombrero? Czy taki kapelusz? Czy może chciałbyś taki mundur? Pewnie będzie trochę za duży na ciebie. Bo tutaj aktorzy zazwyczaj mają trochę więcej niż 10 lat, chociaż czasami tak się na nich patrzę i nie jestem pewna, czy nie mają 10 lat. Ty jesteś na pewno dużo bardziej od nich dojrzały w swoim zachowaniu, muszę ci powiedzieć. O, tutaj mam takie fajne kapelusze dla ciebie. Kapelusz żołnierza.
O.
Fajny?
No.
Potem będziemy musieli to tu odnieść, żeby mnie potem panie garderobiany nie przekleł. A ja sobie wezmę sombrero.
Mundur nie wiem, czy nie będzie za duży, ale mogę spróbować.
No pewnie będzie. Spróbujemy. Jakby co, to po prostu go odwiesie. A bo czekaj, nie, tu jest peleryna Zorro. To będzie lepsze.
No.
Jak to działa? O, na zacisk. Uwaga, zakładam. I teraz jeszcze koledzy na scenie, bo to trochę utrudnia chodzenie, robią tak, że tak sobie zarzucają na rękę i tak z tym chodzą, tak nonszalancko. A jak chcą zrobić wrażenie, to tak odrzucają tę pelerynę. <laughs> Spróbujemy to na scenie. Dobra, jestem zadowolona. Tylko gdzie jest ta maska? Masko Zorro! Nie ma jej tu. Trudno. Przeżyjemy jakoś bez tej maski, dobra?
No.
Okej, no to idziemy dalej zwiedzać. A, tu są klucze.
Co byśmy zrobili bez kluczy?
No właśnie, nie moglibyśmy nigdzie już więcej wyjść, ani zamknąć drzwi. Ten teatr jest taki okrągły i z drugiej strony jest bardzo podobna garderoba damska. I też są takie drzwi i one czasami są otwarte. Nie wiem, czy będą, zobaczymy. Chodźmy. A, jeszcze! Mamy tu nawet prysznic. Tam jest. Także gdybyś chciał się odświeżyć, zapraszam, spróbuję Ci skombinować jakiś ręcznik. Bo nie wiadomo, przy takim zwiedzaniu można się nieźle spocić. Wszystko jest teraz złożone. Zazwyczaj to ten pasek z tyłu tak do tego czarnego, widzisz, idzie przez środek taki pasek jasny.
No.
To tak mniej więcej do tego momentu albo troszeczkę za tym jest wolne, bo my tam musimy sobie z tyłu chodzić, a z przodu jest rozstawiona scenografia. I tam te właśnie te takie zastawki tam porozstawiane z tyłu oparte o ścianę, to to jest to. Wyglądają teraz niezbyt ładnie, ale pewnie jakbyśmy je odwrócili w drugą stronę, to są tam różne rzeczy, na przykład wnętrza domów różnych.
No fajnie.
Fajnie. A tamte drewniane to jest <laughs> pueblo kalifornijskie ze spektaklu Zorro. Poznaję te tony drewna. No dobra, chodźmy dalej. O nie, zamknięte. Jaka szkoda. Myślałam, że zobaczymy. Nie wiem, czy ci pokazywać damską garderobę, jest nudna, ale może będą tam jakieś fajne kostiumy. Zobaczymy. Czekaj, jaka to jest? To jest garderoba numer 3. O, to będzie chyba ten klucz.
Udało się.
Udało się. Udało się. Kurczę, myślałam, że tu będą fajne kostiumy, a tu nic nie ma. To jest skandal, szkoda.
Szkoda.
No dobra. Tu jest chyba taki jakiś, ups, kapelusz.
Kapelusz.
Chcesz przymierzyć?
Cylinder. No?
Proszę bardzo. No bardzo ci do twarzy w takim cylindrze.
Dziękuję.
Fajnie, nawet nie wiem, czy nie lepiej niż w tym. Który ci się bardziej podoba?
Chyba ten.
Dobra, to zostajemy w tym, tylko musimy pamiętać, żeby go potem odnieść tutaj na to miejsce. A tutaj są czepki dziewczyn, które grają ze mną w Zorro. To są akurat czepki do postaci chłopek. O, a tu są czepki do postaci cyganek. Od razu widać, że różnica w kolorach. No to jest śmieszne, bo wszystkie dziewczyny mają fajne włosy, aktorki. Ale jak przychodzą na scenę, to je wszystkie zawijają w takie ślimaki i wkładają te czepki, żeby nie było widać ich prawdziwych włosów. O co chodzi? Nie wiem. A tutaj jest organizacja widowni. Więc jeżeli bardzo nam zależy, żeby szybko wpuścić jakiegoś znajomego na widownię, to czasami tutaj przychodzimy i bardzo prosimy. Czasami dostajemy, a czasami nie dostajemy. Różnie to bywa. Także jakbyś chciał kiedyś przyjść na spektakl, to musimy się wymienić numerami. To chętnie Cię zaproszę i tutaj pójdę poprosić dziewczyny, żeby mi dały dla Ciebie wejściówkę.
Okej.
I jesteśmy w końcu na scenie. O. Nie jest aż taka strasznie duża, nie?
No, trochę dużo jest.
Trochę duża jest. Ale powiem Ci, że jak tu się postawi scenografia i jeszcze wyjdzie pełno aktorów tutaj, to wcale nie jest tu aż tak dużo miejsca. Gorąco Ci?
Nadaje wiatr. Duży.
Daj wiatr? A powachluj mnie, też chcę zobaczyć. To nie jest z żadnego spektaklu, w którym ja gram. No daje wiatr. Fajnie. To jest akurat ze spektaklu Klatka Wariatek. Bardzo fajny spektakl. Byłam na nim 2 razy. No tak. I tu możemy sobie usiąść i popatrzeć na widownię, która teraz jest zupełnie pusta, ale często jest zupełnie pełna. No. Jak myślisz, jakbyś miał występować i tutaj wyjść i że tutaj by było tak pełno, pełno ludzi, to stresowałbyś się trochę?
No.
Tak? A jak myślisz, bardziej byś się stresował właśnie wychodząc i mając coś powiedzieć, jakiś wiersz albo zagrać coś, czy bardziej byś się stresował, jakbyś był piłkarzem i miał wyjść na Stadionie Narodowym zagrać mecz?
Chyba bardziej jakbym jakiś wiersz musiał tutaj powiedzieć.
Tak?
No.
Dlaczego?
No nie wiem, tak jakoś.
Może dlatego, że trochę grasz w piłkę i trochę pewniej się czujesz przy tym już?
No, pewnie tak.
Może tak. Ja to bym się bardziej stresowała, jakbym miała wyjść i zagrać.
No bo tam są dziesiątki tysięcy.
No właśnie, więcej ludzi tam jest. No, to chyba to jest trudniejsze. No i trzeba biegać przez taki długi czas, nie?
No.
I są zasady. Ja do tej pory nie wiem, kiedy jest spalony. Po prostu nigdy tego nie widzę. A tutaj zazwyczaj, jak jest, bo czasami też zdarza się, że gramy na przykład o 15, bo jak gramy o 20, to zazwyczaj jest już ciemno, ale nie możemy zagrać spektaklu przy takim świetle, no bo tam niektórzy, widzisz, to światło na fotelach, niektórzy widzowie by dostawali, no właśnie, są zasłony i to wszystko jest tam zasłonięte i wtedy jest tu zupełnie ciemno.
Zasłony są.
To jeszcze pokażę Ci jedną rzecz. Weźmiemy wachlarz. Jak tutaj grałam pierwszy raz, to ten kolega, którego Ci pokazywałam w tamtej męskiej garderobie, jego zdjęcie, Janek Jankowski, taki z wąsami, pokazał mi, że tutaj wisi koń.
No.
Chcieliśmy, żeby zagrał z nami w Zorro, bo tam cały czas wszyscy jeżdżą konno, ale nie gra żaden koń. Ale on odmówił, nie chciał z nami zagrać, powiedział, że woli wisieć. To jest taki dziwny koń. Nawet nie wiem, do jakiego spektaklu on tu był potrzebny. Kiedyś się dopytam, wtedy ci powiem.
To na pewno było chyba dawno.
Raczej tak, nie? Wygląda na starego konia.
No.
Dobra, a teraz możemy pójść zobaczyć, jak scena wygląda z perspektywy tamtego miejsca najwyższego, gdzie wszyscy techniczni puszczają muzykę i włączają światła i czasami włączają nie tę muzykę, którą mają włączyć.
Widzów.
<laughs> No, wiesz, jakie to jest stresujące? Możesz usiąść na takim wysokim krześle, a ja usiądę na takim niższym.
Wow.
Wow, uważaj! Trzymam. Okej. To jesteśmy. No i tutaj można sobie usiąść, to są takie różne, o, konsolety. Nie umiem w ogóle tego używać, ale możemy sobie obejrzeć i zobaczyć, co to jest. Klawiatura. Taka sama jak w komputerze.
No.
Nic skomplikowanego. No może tutaj trochę, dobra. Tam pewnie też coś takiego jest, ale nie wiem, czy to można w ogóle otworzyć. Można. Też jest jakieś stanowisko. Tutaj pewnie mają jakiś podgląd. Wiesz, że ja tu jeszcze nigdy nie byłam podczas żadnego spektaklu. Może dlatego, że jestem tam. Ale mogłabym przyjść kiedyś zobaczyć. O, nie wyłączać. Testy. Proszę bardzo. Nie wiem, o co tu chodzi. Kurczę, no. Szkoda, że nie mogę ci pokazać, ani puszczyć żadnej muzyki. Ale następnym razem będę umieć. Nauczę się. Zamykam. Okej. Tu jest tak strasznie cicho, jak tu nikogo nie ma. W tych garderobach też było dzisiaj tak strasznie cicho, a zazwyczaj mamy tam takie odsłuchy. Jak widownia zaczyna wchodzić, to z głośników słyszymy, co oni mówią. Znaczy raczej takie szmery, nie? Tak nie do końca wszystko dokładnie słychać. Dobra, więc teraz tak. Zorro, jak ma to tutaj, to musi iść tak z tyłu. I fajnie było, żebyś wyszedł tutaj z przodu i tak rzucił energicznie, żeby to ci tak załopotało.
O tak? Czy tak?
I tak w drugą stronę, żeby tak wypuścić to. Och, super! To co, nakręcimy to stamtąd, jak stoisz na scenie? Uwaga, kamera poszła i akcja! Super! Viva el Zorro! <laughs> Mógłbyś być aktorem. Spokojnie.
Fajnie by było.
Fajnie dość.
Rafałowi. A ty w ogóle widziałeś coś, jakiś mój serial, jakiś film, jakieś coś? Czy nie za bardzo? Oglądałeś Brzydulę?
Tak.
No to ja.
<laughs>
No naprawdę. A widziałeś taki film rysunkowy Zaplątani?
Tak.
O Roszpunce? No to ja tam podkładałam głos do Roszpunki.
Mhm. <laughs> Fajnie.
No naprawdę. To dla ciebie na pamiątkę, żebyś o mnie nie zapomniał.
Dziękuję.
I jeszcze chciałabym zdjęcie z tobą. O, nie. Nie wiem, gdzie mam telefon. Jest! Mam, znalazłam. To ja mam propozycję taką, żebyśmy sobie zrobili zdjęcie, jak siedzimy tyłem do widowni i żeby było widać nas i całą widownię, dobra?
Okej.
Dobra. Nic nie widzę przez mój kapelusz. Ach, bo go zdejmę po prostu. Cyk. I jeszcze raz. I jeszcze raz. I głupia mina. I głupsza mina. I najgłupsza. Bardzo dobrze. Dziękuję ci.
Okej.
Naprawdę, masz fajną mimikę. Naprawdę, jakbyś zmienił zdanie i nie chciał być jednak piłkarzem, to ja bym się cieszyła, gdybyś był aktorem. Może się kiedyś tutaj spotkamy.
No.
Byłoby super.
No. Nawet chcę być trochę aktorem.
Tak?
Mógłbym zostać.
Fajnie. To jakbyś potrzebował jakiejś rady, nie wiem, czy coś, to mogę ci załatwić fajnych nauczycieli, znam bardzo fajnych różnych aktorów.
Okej.
Dobra. To zapraszam cię na Zorro w takim razie w październiku.
Dobra.
Dobra. No więc zanim wychodzimy na scenę, to robimy różne ćwiczenia. Nie zawsze, bo czasami się spóźniamy <laughs> albo nam się nie chce. Ale gdybyśmy byli tak w 100% profesjonalni, to powinniśmy robić to przed każdym wyjściem na scenę. I mogę Ci pokazać kilka takich ćwiczeń, jeżeli chcesz.
Chcę.
Dobra. No więc tak, pierwsze ćwiczenie jest takie, że po prostu robię tak. Ja wiem, że to głupio wygląda, wiem, wiem, ale są nawet głupsze, zresztą zaraz Ci je pokażę. Ale to tak rozluźnia aparat mowy i wtedy naprawdę potem mówi się wyraźniej. Próbujemy?
No.
3, 4.
4.
Czasami można dostać takiego pluja. Ty fajnie masz, bo nie dostajesz pluja, a ja to zawsze pluję na wszystkich. Jeszcze raz. Super. Potem jeszcze robimy takie, że językiem sobie jedziemy dookoła. Też dosyć głupie. A czasami robimy takiego zmokłego psa. I to wygląda tak. Wow, no ci kapelusz nie spadł. Jeszcze raz.
No bardzo, bardzo dobrze. Czekaj, co by tu jeszcze zrobić? A może ty umiesz coś takiego? Ja tego nie umiem, ale niektórzy to umieją. Że tak język zwinąć w rurkę? Umiesz to! Ty to umiesz! Kurczę, zazdroszczę ci. W sumie nie wiem, po co to jest potrzebne, ale ja tego nie umiem robić. <laughs> A bym chciała, bo mi się to podoba. Nie wiem, po prostu nie umiem tego zrobić. No i czasami jeszcze tak sobie robimy takie różne ćwiczenia. Albo mówimy różne takie trudne zbitki wyrazów. No nie dokładnie takie, ale tak mniej więcej.
Ale to jest Jerzy leży na wieży i nie wierzy, że leży.
O, <laughs> to jest fajne. To jest też dobre na rozgrzanie aparatu mowy. Jak będę to sobie mówić? Jeż Jerzy, leży na wieży i nie wierzy, że leży?
Tak.
Bardzo dobre. Podoba mi się ten wiersz. Fajny, dzięki. Fajna podpowiedź.
Proszę. Co odczuwasz, kiedy ludzie są zadowoleni twoim, jak grasz?
<laughs> Znaczy, odczuwam zadowolenie, <laughs> jeżeli czuję, że oni są zadowoleni. Fajne jest, jak ludzie się śmieją na widowni, bo wtedy wiem, że dobrze się czują, nie?
Podoba się.
No, że im się podoba albo że to jest śmieszne, to wtedy jest fajne, to jest właśnie wtedy lepsze od grania w serialu albo w filmie, bo od razu to czuję i wiem, jak oni się czują i jakie uczucia ja im daję. Oczywiście jest część ludzi, którzy nie reagują, ja ich wtedy nie słyszę, ale wolę się nad tym nie <laughs> zastanawiać. To jest bardzo fajne uczucie. Wtedy ta widownia jakby nadaje rytm, bo wtedy, kiedy oni się śmieją albo żywiołowo reagują, to my nie możemy grać, tylko musimy robić jakby być nadal w roli, ale robić coś innego i dać im się wyśmiać, bo jakbyśmy dalej grali nie zważając na nich, no to oni by nie słyszeli, co my robimy. I wtedy jest taka współpraca aktora z widownią i to jest fajne, trochę jak taka maszyna.
A jak niektórym się nie podoba?
No to wtedy chyba wychodzą. <laughs> Chociaż jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby ktoś wyszedł w trakcie spektaklu tak głośno podczas grania, nie? Możliwe, że wychodzili na przykład podczas przerwy, ale wtedy my tego nie widzimy i to jest bardzo grzeczne z ich strony. Chociaż nie wiem, czy to mi się kiedyś zdarzyło. No w każdym razie jakoś tak tego nie skupiałam się na tym, więc nie widziałam, żeby ktoś wychodził. To chyba dobrze, nie?
No.
No, ale to by było straszne, gdyby ktoś zaczął na przykład głośno buczeć, nie? Ja wychodzę na scenę, coś tam mówię i ktoś mówi, nie, ona jest beznadziejna. Ale zazwyczaj ludzie się wstydzą, wiesz, w taki sposób reagować. To jest nasz wentyl bezpieczeństwa. Wstyd widowni. <laughs>
Bawić, śmiać.